Cześć, z tej strony Kawik, to jest kolejny odcinek z gry Minecraft. Minecraft z ziomkami, tak. Mhm. Jesteśmy świeżo po nagraniu poprzedniego odcinka. Zbudowaliśmy tutaj bazę w neta. A poczekaj, nie, bo ja miałem zmienić tryb trudności, to chodź, wracaj się, bo ja coś czuję, że coś pierdyknie jeszcze w tym portalu, czy coś może, nie wiem. I ustawiamy sobie na normalny. Jakubie, ile ty tego wykopałeś? Co jest z tobą nie tak?
Nie wiem.
A wiesz co, może swoje rzeczy daj tutaj na dół, swoje rzeczy daj tutaj na dół.
Ale Kawik, mogliśmy w sumie włączyć normalny, jakbyśmy walczyli ze smokiem.
Moglibyśmy.
No, na przykład patrz, to przychodzi taki gaz i nagle budujesz się i nagle jeb cię bije, tak cię tak pół, tak cię bije i umierasz i nie mam jeszcze jedzenia w ogóle.
Aha. W każdym razie zrobiłeś sobie mieczyk?
Mhm. Nie, nie mam kamienia.
Nie, nie, ale z żelaza mógłbyś.
Otwieraj mi żelazo.
No. Twoje rzeczy mają być na dole tej skrzynki, a moje są tak równo u góry, dobra?
Czyli ile było moich książek?
No nie dasz rady całych książek znieść, to te dwie są twoje. No co ty robisz, halo, ty geju?
Czekaj, tu muszę o tutaj.
O! Dobra, Jakubie, idź, chodź, idziemy w podróż.
Co to właśnie? To włącz pokojowy, bo ja się boję.
Nie, nie, chodź. Włączymy pokojowek, będziemy się...
Nie, ja nie mam miecza!
To się wracaj i rób.
Dać mi to żelazo, czy nie dałeś mi tego żelaza?
Ty miałeś się z kamienia zrobić, bo chciałeś kamień, tak? Masz downa?
Tak. To nie.
Idziemy bić się ze świnkami. Dobra, nie, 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 nie. Ja zawracam, ja zawracam.
O, ja nie, a Matukan! Ile ty pijesz, ty bydle zapalony!
Dobra, zabiłem.
Idziemy sobie. Ej, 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 ej. Co na mnie celujesz, pedofilu? Już myślałem, że na mnie będzie strzelał. Już obsrałem się.
Nie no, ale to jest jakaś wykopana dziura, no to ty...
Uwalniam ich! Bijcie ich! Armia, atakujcie!
Ale nie no, musiałeś być tu na stówę z Foxym, bo ten, no...
Będą tańczyć. Ej.
Ej, jest Enderman, jest Enderman. Czekaj. Pod drzewo, pod drzewo, pod drzewo, pod drzewo.
No kilo. Kurwa, możemy się tradować z pilinami, Kawik.
Bij go też, bij go też. No i zarąbić.
S.
A dał perłę?
Chodź być! Nie doperły chyba. No ty kurwa jebana! Super prostytutko!
Ile to ci zabiera serduszek?
Nie wiem, chyba 3, 2,5 czy albo tam 3, nie wiem, nie liczę.
A, mi 1,5.
Nie mam jedzenia.
O, nie, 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 a Jakubie zabierz go, bo...
Może mi dać 1,5, może nie wiem, może mam rozpaloną zbroję, mam rozpaloną zbroję, mam rozpaloną zbroję.
Ej ty, bo tu jest ten zombie.
ESSA! Na hita!
Chodź, a, zombie tu jest.
Gdzie?
No tu.
Co mnie? Czarnego jak zwykle musi bić. Ci pomarańczowego. Kawik, uważaj!
Ale uciek. Ale chodź, bo tu świnia ucieka, chodź.
Auć. Auć, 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 auć. Dobra.
Kobe. Ale jaki to ma zasięg?
Słyszę się...
Co jest?
Chyba chodzała Kawik.
No.
Idziemy w stronę lawy może. Idziemy sobie pozwiedzać?
Nie wiem.
O, czerwony bagno, chodź, chodź.
Mam pytanie, czy pamiętasz może jak grałeś z Foxym właśnie, czy było tutaj coś? Wiesz, tylko...
Nie, jedynie co pamiętam, to tam nic nie było, graliśmy z Foxy.
Ej, chodź, bo tu bryłki złota znalazłem, chodź.
No to nie. Wiesz co, ja sobie wezmę gzipka niebieskiego.
Grzybka.
Halucynki.
Ej, bo gaz się zrespił.
Ja, my tu byliśmy, bo to jakieś... Nagle jakiś dirt.
Ej, gaz się zrespił, poczekaj. Idę na solo z typem. I Enderman kolejny.
Co tu robi dirt? Co tu robi dirt? Nie mam dirta w ekwipunku w ogóle.
Nie!
Kawik.
Bo Enderman mnie goni, Enderman mnie goni, pomóż! Pomóż, Jakub!
Nie wiem.
Umrę, umrę, Jakub, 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 umrę!
Okej.
Pomóż mi!
No.
Szybko, bo to Enderman mnie goni.
Włączyłem na szybko pokojowy.
A, bo ty masz, ty też, dobra, dzięki, Jakub, Jezus Maria. Dziękuję ci.
No wiem, ja mam szybkie palce, więc mogę w każdej chwili włączyć pokojowy.
<laughs> Normalny to jest dla nas za dużo.
Gdzie ty jesteś?
Jakubie, już nie chcę grać na normalnym.
<laughs> No. Ty nie masz w ogóle żelaznej zbroi, ty masz tą skórzaną masz.
Ej, no szmata. Wiesz co, ja zabijam go.
Co?
Musiałem jednego zabić, bo zabrał mi złoto.
<laughs>
No wybacz, polityka.
Polska!
No polityka.
Garda! Pam, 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 pam!
Polityka polska to istnieje?
Kawik, patrz, jakaś dziwna struktura zbudowała.
O mój Boże, normalnie uwierzyłbym, że wygenerowane.
<laughs> Nawet drzewem się podstawia, bo to by się zawaliło. Chodź za mną, idziemy tam.
To jest po prostu...
Tam jest ciekawe, bo tam jest czerwono. Jestem magiczny. O kurwa, nie skocz tam! Nie, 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 nie! Idziemy tutaj.
Okej.
Idziemy.
Rozumiem, nie skocz.
No widzisz, to jest dirt. Dirt tutaj jest. Ja nie miałem dirta w ogóle, jak tutaj jest.
No, ty musiałeś tutaj być z Foxym, nie ma bata.
No może i byłem. Gdzie ty jesteś?
Poczekaj.
Co jest? Wiatr jest w nederze. Taki...
Co?
Kurwa.
<laughs> Chłop zaciągnął się, ja pitole.
Dobra, chodź, idziemy.
Ty, no tu jest taki... Nie no.
Chodź za mną. Dobra. Dobra.
Jakub, ja się serio obawiam o nasze zdrowie. A poczekaj, czego potrzebujemy na zrobienie potki na Fire Resistance?
Wiesz co, ja to Magma Cube'a potrzebujemy, tego magmy.
A, tego magma żel, tak?
Mhm.
To słabo.
Podróby slajma.
To słabo, Jakubie.
No i wtedy.
No mnie się nie podoba taki system w tej grze.
Jesteś... Kawik, ty jesteś.
Poczekaj, bo ja buduję bezpieczne mosty i właśnie widziałem jak...
Ja pierdolę, kurwa, kurwa, ja pierdolę, kurwa, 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 ja pierdolę, spadłem. I żyję. Ale nie skacz tam, nie, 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 uważaj, Kawik, bo ty możesz się zajebać tutaj, kurwa. Zbuduję ci takie... A nie bullets! No teraz skacz.
Dobra. Nie no, pół tora serduszka to... Pieprzysz ja pitole, pół zdrowia, ja...
No, ja bym umarł, co nie? Ja bym umarł. Akurat.
Ty byś umarł, bo ty masz mało IQ, ja bym umarł, bo mój mózg amortyzowałby mój upadek. Miałbym wtedy downa i pewnie uraz mózgu, ale wiesz, dla przeżycia.
Tutaj umrę, przerealizowałem to. Jestem taki mądry.
To nie umieraj w miejscach, gdzie możesz umrzeć, okej?
Nie.
Ty! Gdzie wojna jest? Jo, wojna! Wojna!
Uważaj, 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 kurwa, dobrze, dobrze. Tam po lewo coś masz taką ścieżkę tam.
Dziękuję.
I tu na to drzewo.
Na które drzewo? Ja nie widzę drzew. A.
Na to.
To jest bardzo ryzykowne takie chodzenia. W ogóle gdzie mogą zrespić się magma śruby?
Gdzieś na takim, wiesz jak wyglądał kiedyś normalny nether?
No.
No to gdzieś może tam i może na tym biomie.
Jakubie, bo mi zepsuł się kilof. Au, au.
Że też mój żelazny, czy nie? Bo ja mam diamentowego korzystam. Masz mój żelazny.
W sensie ja sobie mogę kamienny zrobić.
To masz mój żelazny, bo mój lepszy jest. No jest tam jest połowa, ale na pewno tam kiedyś
Ale poczekaj, bo pamiętaj, musimy oznaczać miejsce, w którym się znajdujemy. Ja to robię przez krzyże. A ty to robisz przez bardzo, bardzo naturalne struktury.
Mhm. Dokładnie tak.
W ogóle mam pytanie, czy to drewno z Netheru ma odporność na ogień, czy to tak nie działa?
Jak stawiasz to drewno, to nie pali się. Nie możesz z tego drewna zrobić łódki. Co nie, no się możesz stawiać po lawie, to się nie zapali to drewno.
A.
I chyba też palić nie możesz, bo to wiesz, odporne jest na ogień. Drewnem też nie możesz palić.
A lawa niby jest odporna na ogień, ją można palić w piecu.
Tak. Dokładnie tak. O, chodź za mną, Kawik. Gdzie jesteś? Jesteś gdzieś za mną? Chodzisz cały czas, czy nie?
Ej, a tak w sumie, czy mogą zrespić się tutaj te lawochodki?
Nie wiem, może.
O, niebieski ogień.
Bastion! To jest kurwa. <laughs> XD, kurwa.
Poczekaj, gdzie są brodawki?
Dawki w fortecy.
Mhm.
Ale mogło być chyba. To na górę się idzie, Kawik.
Wiem.
Dalej nic nie ma.
Wystąpił problem podczas gry w trybie wieloosobowym. O co chodzi?
Nie wiem, jakiś pewnie bug.
Tylko ja nie mam czym się podsadzać, jak... A nie, mam, dobra.
Dobra, skoczyłem. Ja, co nie, jak skaczę, co nie, no, na odległość, co nie, to tak dupę kła przed chwilą spiąłem, coś strasznego, o co to?
Mhm.
Yo!
Poczekaj, wchodzę już tam.
Om, nom, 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 nom. Weź sobie tą drugą skrzynkę. Sobie wziąłem tą większą.
Mam pytanie, czy...
Dostałem... To.
O!
O! Wow, mam fajne rzeczy.
Mam pytanie, czy ten wygląd...
Mam...
Ej, co to jest szybko...
Jeszcze raz?
Ej, co to jest szybkość dusz, że po Soul Sandzie szybciej się chodzi?
A potem się szybciej chodzi, no.
Ej, Jakubie, czy przeżyłbym stąd?
Tak.
Definitywnie nie, sądząc po tym, że tu jest lawa.
Ile mam, czekaj, ile mam? Mam 16 bloków złota.
Tak?
Tutaj nie byłem jeszcze. Skrzynki.
Ale...
Mam, Gawik, mam, robimy tego. Potki na odporność na ogień.
Na po co?
Na odporność na ogień robimy potki.
Ale ja też mam ten magmowy kremik.
O, kam?
No, magma
No dobrze, co ty wywalić, Kawik? To wywalę, to wywalę, to wywalę. Humarka wywalę.
Trzymaj przy sobie muchomorka?
A ty na chuj tutaj jesteś, ty piglinie zawalony. Sorry, że przeklinam, aż tak, jeszcze tak się przyzwyczaiłem czasami. Nie umiem się odurzyć.
Czasami. Kolega się przyzwyczaił czasami.
Gdzie jesteś? Mhm. Tak. Gdzie jesteś?
To zdaniem bardzo...
Zabrał mi złoto!
<laughs> Zabij.
Odzyskałem swoje złoto.
Bo to brodawek w ogóle nie ma, ale...
Gdzie ty? No bo są fortecy brodawki. Ile ci mam razy mówić?
Jestem na minus 36 i 367.
Kolego! Nie popierdzieliło cię troszeczkę. Daj, daj!
O, siema. Jakubie, ty to...
Kawik! Kawik! Ja żyję! Ja żyję! Nie skacz tutaj! Nie skacz! Ja chciałem sobie zwiedzić to tam było i nagle do lawy spadłem. Ja pierdolę!
Nie, wiesz,
Kurwa! Ale mi serce... Kurwa, ciśnienie mi podwyższa. Ja pierdolę!
co jest najlepsze, że ja to słyszałem, jak ty się topisz w lawie.
Już myślałem, już mi kurwa, już zwątpienie mi kurwa zeszło, kurwa, już stamina mi zeszła, kurwa, już, że umieram, kurwa.
Co życie przeleciało ci przed oczami?
Ja pierdolę. No, co ja przecież skończyłem przed oczami. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, gdzie ty jesteś?
Lubisz borówki?
Tak.
To lub. Jestem nad tobą, Jakubie, tylko jak spadnę, to się zabiję.
Gdzie ty jesteś?
Nad tobą.
Jak nade mną?
No nad tobą.
Co ty tam robisz?
Nie, mnie oczy nie bolą.
Okej. Okay. Bo budowałeś się, tak? Okej. Okej. Mhm.
Jakubie, nie wiem, czy dasz radę tutaj wejść. A ja nie wiem, czy ja dam radę stąd.
Ej, chodź do mnie. Gabi, chodź do mnie. Widzisz mój nick?
Ale nie wiem jak.
Widzisz mój nick?
Tak, widziałem przed chwilą, widzę nadal, poczekaj, bo ja się boję, że ja się zabiję z tej wysokości.
Chodź do mnie, dokładnie pod moim nickiem bądź, dobra?
Jeśli wylejesz wodę, to ja ci od razu mówię, to tak nie działa.
Wiem, ale chodź pod moim nickiem bądź, nad moim nickiem. Widzisz mój nick?
No poczekaj.
Kawik, nie. Kawik... Dobra, ty masz inny sposób, okej.
Ja będę próbował zejść fortecą, bo tutaj mam, chyba przeżyję. No na spokojnie. I teraz nie wiem, jak ja mam zejść. Jakubie, powiedz mi, jak ja mam zejść.
Po kolei weź tak skuć, widzisz to takie? No idź tak cały czas przed siebie. Jak mieć parkura?
Który przed siebie?
No, ja pierdzielę.
Mam do fortecy wejść, czy co?
Widzisz mój nick? Nie, chodź, widzisz mój nick?
Tak widzę.
No i chodź do mojego nicku.
No.
Tylko powoli, powoli.
Ale jak?
O, widzisz tę fortecę? Skocz do fortecy po prostu. Jesteś, a nie zabijesz się przypadkiem, bo nie powinno cię zabić.
Żyję na spokojnie.
No to ja się skop.
Nie muszę się skopywać, kolego.
Czekaj.
Chyba, nie wiem.
Przeżyj. O, tu przeżyjesz. Skocz na to, Kawik. Chodź, skocz na to.
Siano postawiłeś? A, że tutaj.
Nie, ale... Teraz chodź za mną. Nie, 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 nie idź w prawo. No poczekaj.
Poczekaj, bo ja zobaczę, ile to się tam nagrywa już. Dobra, bo już to trwa 23 minuty. Nie, nie. Jakubie, Jezus Maria!
Ja to muszę skopać.
Zestrałem się!
Czego?
Bo już myślałem, że do lawy wpadnę przez ciebie. Nienawidzę cię, jesteś najgorszym przyjacielem.
<laughs> Dziękuję. Chodź.
Dobra. Ja powiem tak. Mi się wydaje, że już poza nagrywaniem wrócimy do bazy, bo tak szczerze nie ma tutaj co zwiedzać. Chyba że potradujemy się jeszcze z piglinami, no to tak, ale...
Chodź, Kawik, za mną.
Poczekaj. Muszę zbudować bałwanka.
Ale mamy za mało złota, żebyśmy się tradowali. Nam nic nie dadzą praktycznie. Idziesz, Kawik, moją ścieżką?
Nie.
Chodź na tej ścieżce.
Nie idę, jeśli mi nie powiesz.
Ale co?
Gdzie idziemy?
Możemy poszukać borówek. Tych też bardzo dobre dawki.
Nie, ja powiem... A, w sensie tych borówek, aha. No to widzowie znajdziemy tylko te borówki, potradujemy i tak. Elo.
Chodź.
Żegnaj się, Jakub.
Baju.